Serdecznie witamy na konferencji prasowej po meczu Raków Częstochowa Pogoń Szczecin. Raków wygrywa 1-0 po bramce Mateja Rodina w doliczonym czasie gry. I pierwsza część konferencji poświęcona będzie zespołowi rywala. Zespół Pogoni Szczecin dzisiaj reprezentuje trener Paweł Ozga. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór, witam.
I poproszę o kilka słów o spotkaniu.
No na pewno jeśli przegrywa się w takich okolicznościach, to w szatni nastrój jest no, bardzo taki powiązany z rozgoryczeniem i na pewno jesteśmy zdenerwowani, to bezwzględnie tak. Natomiast z samego przebiegu gry, szczególnie z pierwszej połowy, możemy być zadowoleni, bo to my stworzyliśmy no, dwie bardzo groźne sytuacje. Raz Koulouris w słupek i tak naprawdę można było to dobić. Drugi raz przeciwnik wybijał z linii. Szkoda tych sytuacji, bo wiadomo, że przeciwko Rakowowi trzeba takie okazje wykorzystywać. Ciężko się gra przeciwko tak fizycznie mocnemu zespołowi 11 na 11, a grając bez jednego, czy później już w końcówce bez dwóch zawodników jest to no, na pewno trudne. Zawodnicy walczyli do ostatniej minuty, natomiast zabrakło trochę w polu karnym w tej ostatniej akcji takiej konsekwencji, żeby wygrać pojedynek, wybić piłkę i zamknąć mecz na 0-0.
Dziękuję. Prosimy o pytania.
Kamil Głębocki, Częstosportowa.pl. Dobry wieczór, trenerze. Ja mam takie pytanie, jak pan ocenia te właśnie ostatnie minuty? No bo od tej 65. dzielnie walczyliście i ja nie widziałem jakiejś takiej dogodnej bardzo sytuacji dla Rakowa, mimo tego, że graliście najpierw w 10, potem graliście już w 9. No tak się gra bardzo ciężko. No i chwilę potem i tak, chwilę potem straciliście tą bramkę i taki trochę dar od losu, że ona nie została uznana. No ale tak naprawdę minutę później ten gol pada praktycznie identyczny jak ten pierwszy. No i czy ma trener jakieś pretensje do zawodników, no bo czy uważa pan, że można było tego gola drugiego uniknąć?
Generalnie jako zespół myślę, że broniliśmy do czasu gry 11 na 11 bardzo dobrze i Raków stworzył jedną sytuację konkretną po naszym błędzie w rozegraniu, w budowaniu gry tak naprawdę. W drugiej połowie na pewno Raków był groźniejszy, natomiast też nie miał stuprocentowych okazji. Tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo ciężko się gra przeciwko bardzo mocnemu fizycznie zespołowi, który robi zmiany i wchodzą zawodnicy 1,90 m, więc na pewno nastawiliśmy się na to, żeby bronić pola karnego troszkę niżej. My też zmieniliśmy zawodników i do gry weszli zawodnicy o dobrych warunkach fizycznych po to, żeby bronić się konkretnie przed dośrodkowaniami. W końcówce zmieniliśmy nawet Aleksa Gorgona, który jest nominalnie środkowym pomocnikiem, na pozycję lewego obrońcy za Kutrisa, po to, żeby jeszcze lepiej bronić tego dalszego słupka, bo wiedzieliśmy, że Raków tam będzie szukał swoich opcji do tego, żeby zdobyć bramkę. No niestety, no w piłce trzeba grać do ostatniego gwizdka, nie do przedostatniego. Mieliśmy swoją szansę od losu, tak jak pan wspomniał, ale był spalony, więc to zgodnie z zasadami. Ciężko się odnieść do sytuacji, w której zawodnicy grają na 100% swojego zaangażowania i tak naprawdę dostajemy bramkę po dośrodkowaniu, gdzie ćwiczyliśmy, żeby tych dośrodkowań było jak najmniej, czyli blokować je albo po prostu wygrywać pojedynki. Większość pojedynków w polu karnym wygrywaliśmy, natomiast w ostatniej sytuacji zabrakło nam trochę po prostu konsekwencji.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania?
Dobry wieczór, panie trenerze. Przemysław Pindor, Gazeta Częstochowska. Pogoń Szczecin nie wygrała z Rakowem od 8 meczów. Statystyki nie przemawiały za wami. Czy właśnie liczyliście się z tym, że dzisiaj ta statystyka się zmieni, gdyż Raków 3 mecze z rzędu ligowe wygrał? Dziękuję za odpowiedź.
Myślę, że zrobiliśmy wiele, żeby dzisiaj tą statystykę trochę zaburzyć i przechylić na naszą korzyść. Dlatego zmieniliśmy system. Graliśmy 1-3-5-2, zazwyczaj gramy 1-4-3-3, to po pierwsze. Częściej w obronie pola karnego chcieliśmy mieć 5 zawodników w linii, ponieważ wiedzieliśmy, że Raków jest bardzo mocny, jeśli chodzi o atakowanie pola karnego, natomiast realizowaliśmy swój plan i tak naprawdę uważam, że mecz rozstrzygnął się w momentach. My mieliśmy swoje dwa momenty, jeśli byśmy strzelili te bramki, to pewnie dużo trudniej miałby Raków, ponieważ musiałby się otworzyć, grać zdecydowanie bardziej ofensywnie. Byłyby okazje pewnie do kontrataków. Zawsze przyjeżdża się gdziekolwiek, na jakikolwiek stadion, czy do Rakowa, czy do Jagiellonii, czy gdziekolwiek, z myślą o tym, żeby wygrać mecz, tym bardziej jeśli jest się Pogonią Szczecin, jest się mocnym zespołem. I my też tego oczekiwaliśmy, że jakby cały czas trener Kolendowicz podkreślał jedną rzecz. To, co było, to już na to nie mamy wpływu. Wyciągnęliśmy wnioski i myślimy o tym, co jest tu i teraz. I dzisiaj był ten mecz tu i teraz i do przerwy można było go zamknąć. Dziękuję.
Nie widzę więcej pytań, więc możemy zamknąć pierwszą część konferencji. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję bardzo.
Już możemy zaczynać drugą część konferencji po meczu Raków Pogoń. Jest z nami trener Marek Papszun. Dobry wieczór, trenerze, i gratulacje oczywiście.
Dobry wieczór, dziękuję.
I poproszę najpierw o kilka słów o spotkaniu.
Myślę, że mecz, który w Częstochowie zostanie zapamiętany na długo, bo ja prowadząc tutaj 301 mecz, nie przypominam sobie takiej sytuacji, żeby po czasie środkowy obrońca zdobył dwie bramki i dostał dwie żółte kartki jako bonus, więc na pewno będziemy pamiętali ten mecz. Mam nadzieję, że będziemy pamiętali też jako mecz w udanym dla nas sezonie, bo zdobyliśmy mega cenne punkty z rywalem, którym zawsze gra się trudno. Natomiast jeżeli chodzi o sam mecz, no byliśmy przygotowani na to, że Pogoń zmieni strukturę, bo oglądaliśmy ten mecz z Unionem i naprawdę tam dobrze grali. Spodziewaliśmy się, że właśnie tak zagrają. I ta pierwsza połowa, no ona była wyrównana, ale uważam, że i tak pod nasze dyktando, mimo tego, że najlepszą sytuację miała Pogoń i to była jedyna sytuacja Pogoni w całym spotkaniu. My graliśmy no, nie tak jak sobie zaplanowaliśmy do końca, czyli mieliśmy dobre momenty, ale też byliśmy za mało intensywni w pressingu, stąd ta sytuacja, gdzie piłka weszła między linię, źle zachowali się w tej sytuacji, źle zachowała się linia obrony, która nie kontrolowała piłki otwartej, Koulouris wyszedł na czystą sytuację, a się wybroniliśmy. No to jest normalne, że do jednej sytuacji przeciwnik może dojść. Natomiast z takiej gry mieliśmy więcej, mieliśmy wejść w pole karne, więcej strzałów, więc już ta nasza przewaga powoli się zaznaczała, czego no efektem była druga połowa. No zdawaliśmy sobie sprawę, że Pogoni będzie trudno się utrzymać w ryzach, bo ten system 5-3-2 jest trudnym systemem i nie jeden trener już się o tym przekonał i w dynamice gry, w dynamice meczu, kiedy siły opadają, to jest gorzej. No i druga połowa to pokazała, zero strzałów, zero wejść w pole karne Pogoni. Oczywiście czerwona kartka, ale czerwona kartka była w 65 minucie i też wynikała z naszych dobrych działań w przygotowaniu do meczu, czyli uwolnieniu przestrzeni za plecami, kapitalna akcja, Amorim wychodził na czysto, byłaby to czysta sytuacja, czerwona kartka. No i od tego momentu już całkowicie zdominowaliśmy Pogoń. Nie było łatwo oczywiście o tę sytuację, jak się broni dziesiątką, później dziewiątką, ale dochodziliśmy do tych strzałów, do strzałów głową, czy sprzed pola, czy Koczergin, czy Bergen chociażby. No i byliśmy tacy konsekwentni w swoich działaniach, no bo też przygotowani jesteśmy na takie okoliczności, dlatego to jest przygotowany wariant z centralnym obrońcą w polu karnym. To się sprawdziło. Cieszę się, że jakby plan na mecz też, bo mając dwóch napastników na ławce, mogłem ich wprowadzić w toku meczu. Dobrą robotę przy bramkach wykonywali, bo zaabsorbowali obrońców. Dzięki temu Matej Rodin miał więcej miejsca, żeby zdobyć te bramki. Bardzo się cieszę z postawy Chłopaków, którzy weszli, właśnie Otieno, który dwa razy dośrodkowywał, Rodin, który strzelał, ale pozostałe zmiany też bardzo, bardzo udane. Makuch, Diaz i Brunes. <clears throat> Według mojej oceny no, mieliśmy najmocniejszą ławkę do tej pory we wszystkich meczach i to jest to, czego brakowało nam też na początku sezonu i cieszę się, że ci zawodnicy, którzy weszli, byli gotowi, no i pomogli nam wygrać to spotkanie i zdobyć bardzo, bardzo cenne 3 punkty, które pozwalają nam też kontynuować serię i o to też nam chodziło, żeby ciągnąć tą pasę jak najdłużej. Dziękuję.
Dziękuję, prosimy o pytania.
Brzęczek Jarosław, Kłobucka.pl. Panie trenerze, na początek serdeczne gratulacje z wygranej. To piąta wygrana z rzędu. Możemy się spodziewać, że to już w zasadzie takie przełamanie i utrzymamy tą drugą pozycję, a wkrótce pierwsze miejsce w tabeli?
No tak, no chciałbym, żeby tak było, żebyśmy wygrywali wszystkie mecze do końca i zdobyli mistrzostwo, ale nie jest to takie proste, bo jednak co tydzień, czy teraz nie cały tydzień, z drugiej strony <clears throat> są przeciwnicy i teraz mamy wyjazd do Wrocławia i każdy, no nie każdy, ale pewnie niektórzy myślą, że to jest formalność, no bo jak można nie wygrać we Wrocławiu z drużyną, która ma 5 punktów, ale to tak nie wygląda, bo jak się przeanalizuje jakby sytuację i ile ten zespół stworzył, no to wychodzi, że powinien mieć tych punktów więcej. To są mecze, do których naprawdę dobrze trzeba się przygotować. Ja już o tym meczu tylko myślę. Mamy trochę urazów. Franz szedł, Zoris szedł, gdzie to były kwestie urazowe i musimy zawodników doprowadzić, dobrze się przygotować do tego spotkania, żeby właśnie tą serię zachować i o to będziemy na pewno we Wrocławiu walczyć.
Kamil Gombowski, Częstosportowa.pl. Panie trenerze, też chciałem pogratulować tego zwycięstwa i pierwsze moje pytanie to chciałem zapytać, jak pan ocenia tą sytuację z końcówki, bo widziałem pana reakcję na to, jak Rodin zdejmuje drugi raz tą koszulkę i ciekawy to był obrazek, jak pan ją mu próbował z powrotem włożyć. I teraz się zastanawiam, czy już tak na chłodno to trener ma jakieś pretensje do niego, że on no, złapał te dwie żółte kartki, no bo okej, dał zwycięstwo, dał te bardzo ważne 3 punkty, no ale zdobył, tak jak powiedziałem, te dwie żółte kartki.
Tak, no z tymi kartkami no ja podchodzę troszeczkę inaczej, bo Dla mnie największą karą no to jest kara dla zawodnika, że on nie gra. Tak jak Brunesz, no dostawał głupie kartki, już nie dostał, teoretycznie powinien dostać karę finansową i to mocną, ale to później możesz wypaść. Musisz mieć świadomość i odpowiedzialność taką w sobie, że najgorszą karą dla ciebie będzie, że nie grasz później. No i trzeba po prostu się pilnować. W tej sytuacji, no ja rozumiem Mateja, no bo to jest historia niesamowita. No, grasz, nagle no, trochę chorobą oczywiście te wypadnięcie spowodowało, no ale mimo wszystko grał, dobrze grał w tych meczach. Teraz zaczął na ławce, wszedł, tak, no strzela dwie bramki, no gdzieś te emocje puściły i to jest też super, więc trudno by było mieć, no jakby karać też tych chłopaków po prostu za to. Natomiast no, oni tą karę poniosą, bo czwarta żółta kartka będzie skutkowała tym, że nie będą grać.
Drugie pytanie to też o odczucia trenera, ale ogólnie obserwowałem pana pracę przy linii od tej czerwonej kartki, czyli od tej 65. minuty i w mojej ocenie pan był cały czas spokojny, nawet po tym nieuznanym golu w końcówce pan dalej zachowywał ten spokój i czy to wynikało z takiego przeświadczenia, że i tak postawicie na swoim, czy to po prostu pomaga drużynie, jak jest trener, który zachowuje spokój?
Wynika to z tego, że mam coraz więcej zaufania do tego zespołu, do tych chłopaków i do tego też, co robimy, bo tak jak mówiłem, te bramki to nie jest przypadek i to po prostu ćwiczymy też te warianty i te rozwiązania przygotowujemy. Miałem trochę jednak zastrzeżeń, bo byliśmy, no nie jest to łatwe, żeby każdą akcję tak rozegrać, ale w kilku sytuacjach zbyt brakowało nam cierpliwości, żeby jeszcze zagrać obwód, żeby jeszcze wyprowadzić to dośrodkowanie, tak jak przy tych bramkach, ale w wielu momentach wyglądało to dobrze i widziałem, że zespół kontroluje te momenty i jakby no, ta bramka wisi nieco, nieco, nieco w powietrzu, bo na początku sezonu jednak tak nie było. Nawet jak zyskaliśmy taką dużą przewagę jak z Cracovią, dopiero po czasie gdzieś tam mieliśmy jakieś sytuacje.
Trzecie pytanie to chciałem spytać o jak wygląda sytuacja z Arielem Mosurem, bo ja widziałem, że on się porusza o kulach i z ortezą na nodze. Czy trener może udzielić jakiejś informacji, ile ta absencja może jeszcze potrwać?
Tak, no nic więcej nie powiem niż ostatnio, bo tam jest jeszcze obrzęk i jak obrzęk zejdzie, no to będziemy pewni tego, co dalej przede wszystkim robimy, czy obejdzie się bez zabiegu, bo to tak może jeszcze wyglądać, więc trudno dzisiaj powiedzieć, musi zejść obrzęk, żeby była taka pełna diagnoza.
I jeszcze chciałem dopytać o to, jak pan ocenia ten nietypowy ofensywny tercet z Iwim na dziewiątce, bo w meczu z Radomiakiem wyglądało to dobrze i stąd moje pytanie, jak trener ocenia grę bez typowego napastnika dzisiaj i czy możemy się spodziewać też tego rozwiązania w kolejnych meczach?
Dobrze, natomiast ta współpraca między tą trójką nie wyglądała tak jak w treningu. Mieliśmy dużo czasu, żeby się przygotować, ale nie mogli złapać tego timingu takiego i porozumienia między sobą, jeżeli chodzi o współpracę w celu wykreowania przestrzeni za plecami Pogoni, bo taki był cel główny. I tutaj za mało wykreowaliśmy w pierwszej połowie sytuacji, bo byliśmy przygotowani 1 do 1. To, co się działo, no to robiliśmy to przez cały tydzień. Tak jak powiedziałem, za mało tutaj wykreowaliśmy sytuacji z tego, ale sam Iwi się dobrze prezentował, uważam. Kolejny mecz dobry i to pokazuje, że to może być jakby rozwiązanie też na przyszłość, które daje nam, tak jak powiedziałem, też możliwości zarządzania meczem w trakcie jego trwania i różnych modyfikacji, czy Machuch na dziesiątce, czy później przechodzimy na 3-5-2 i jedziemy wtedy dwoma napastnikami i to jest kolejny jakby wariant, więc cieszę się, że Iwi się zaadoptował, trenował na tej pozycji 2 tygodnie i grał już w poprzednim meczu 3 tygodnie i widać, że już się tam dobrze, dobrze czuje, więc może zagrać teraz na 3 pozycjach w ataku.
Artur Kucharski, panie trenerze, na początku tej konferencji powiedział pan o tej nietypowej końcówce tego meczu, natomiast ja bym się chciał dowiedzieć, co pan czuł po tym, jak VAR, sędziowie po VAR-ze anulowali tą pierwszą bramkę Rodina. Czy w pana scenariuszu było to, że Raków strzeli tą zwycięską bramkę? Na pewno tak, natomiast czy to będzie ponownie Rodin? Dziękuję.
No tak jak powiedziałem, no jeszcze krzyczałem do zawodników po tej bramce, że jedna akcja, nie? Żeby spokojnie byli przy piłce, że musimy wyprowadzić jeszcze jedną akcję, że jeszcze jedna sytuacja będzie i tak się stało. Oczywiście nie będę tu uchodził za proroka, bo to nie w każdym meczu takie rzeczy się dzieją. Natomiast tak jak powiedziałem, ten spokój, taka wiara tego zespołu i tych chłopaków, co byli na boisku, no doprowadził do tego, że była powtarzalność w tych sytuacjach, no bo to jest rzadkość, żeby stoper strzelił po czasie dwie bramki, ale jak sobie przeanalizujemy, no to tam było więcej zawodników w świetle bramki, czyli no zwiększyły się nasze szanse. No, logika na to wskazuje na to, żeby te bramki strzelić. Matej bardzo dobrze gra głową, okazało się, że też bardzo dobrze gra stopą w polu karnym.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Nie widzę, także możemy kończyć konferencję. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Dobranoc.